Dzień dobry moi drodzy, witam Was już w drugim odcinku mojego podcastu. Mam nadzieję, że całkiem nieźle mnie słyszycie, bo nie ukrywam, że leciutko kołyszę swym tyłkiem na takiej piłce, wiecie, jakiej takiej do ćwiczeń. I też siedzę dzisiaj przy samym oknie, więc możecie czasami usłyszeć jakiś tramwaj albo ciężarówkę, albo motor, nieważne. Mam nadzieję, że w miarę da się tego wszystkiego słuchać. W każdym razie chciałabym Was zaprosić dzisiaj na odcinek, w którym sobie pogadamy o odchudzaniu. Pewnie się domyślacie, <laughs> bo o tym przecież jest mój kanał. Ale o czym konkretnie dzisiaj będzie w ramach tego gadania o odchudzaniu? Mianowicie pogadamy sobie dzisiaj o tym, co według mnie jest najważniejsze podczas odchudzania się, na co powinniście zwracać szczególną uwagę, o czym należy myśleć, czym należy się przejmować, a co już dzisiaj można włożyć między bajki. Zapraszam. Jak wiecie, odchudzanie to jest umiejętność. To jest coś, czego należy się nauczyć i już na wstępie Wam powiem, że należy się wyzbyć myślenia, że od pierwszego dnia trzeba być idealnym. Zresztą mówiłam Wam to pod koniec pierwszego odcinka. Więc to jest dla mnie turbo ważne. Jeżeli mam komuś radzić, jak ma się odchudzać, to przede wszystkim warto zacząć od tego, że ma on przygotować się na to, że to wszystko, co przed nim, ta cała droga, to jest do jasnej cholery umiejętność. To nie jest taki totem, który się posiada i od początku jest się idealnym albo trzeba być idealnym. To nie jest coś, co ma się zadziać na 100%. Wy nawet nie potrzebujecie działać na 100%, żeby osiągać efekty. No to będzie taka nasza pierwsza sprawa i wydaje mi się, że jest to kluczowe. W momencie, kiedy ja to pojęłam, że mogę mieć przestrzeń i mogę mieć szacunek na swoje błędy, na to, żeby czasami zboczyć z toru, ale żeby za chwilę wiedzieć, że mogę wstać z kolan, otrzepać się i iść dalej, no to to zupełnie odmieniło moje odchudzanie. Nie wiem, jak Wam to mogę nawet powiedzieć, że ja poczułam, że już nigdy się nie zmęczę w tym chudnięciu, że mogę tak trwać i trwać, mogę prowadzić tak styl życia i już nigdy to dla mnie nie będzie męczące, bo wiecie, jak wyglądają początki. Wy odliczacie dni do następnego ważenia się, albo ba, ważycie się codziennie, albo po kilka razy dziennie. No nie ukrywajmy, że tak robimy. To jest błąd każdego <laughs> początkującego. A w momencie, kiedy dacie sobie troszeczkę luzu w głowie i stwierdzicie, okej, może nie jestem jeszcze zajebista, zajebisty w super fit gotowanie i dobra, zjadłem dzisiaj schabowego u mamy na obiedzie, ale przecież ja mogę to robić, bo wystarczy przecież, żebym się zmieścił czy zmieściła w swojej kaloryce, w swoim ujemnym bilansie kalorycznym.
Drugie, co jest dla mnie bardzo ważne w odchudzaniu, to jest, słuchajcie, budowanie nawyków. My tak sobie niby o tym mówimy, niby wiemy, a dupa, nikt ich nie buduje. <laughs> Wszyscy wiedzą, a nikt tego nie robi. Budowanie nawyków, ale nie takie instagramowe, że tam odhaczamy sobie codziennie w kalendarzu, że coś zrobiliśmy. Oczywiście, jeżeli na kogoś to działa, to niech to robi, ale umówmy się, no nie na wszystkich to działa. Na mnie na przykład nie. Dzisiaj tam skreślanie jakichś kwadracików, podejmowanie się wyzwań, to nigdy nie było coś, w czym ja się dobrze odnajdywałam. I ja jestem za tym, żeby budować nawyki w ten sposób, żeby je przyklejać do innych czynności. Na przykład picie wody. To jest tak, że codziennie robicie jakieś rzeczy, które choćby skały srały, mają miejsce w ciągu dnia. Codziennie chodzimy siku. Ba, nawet kilka razy dziennie tam idziemy. Codziennie zdarza nam się wyjść z domu, na przykład ubrać buty, sięgnąć po klucze, ubrać płaszcz i po prostu z tego domu wyjść. Codziennie zdarza nam się wstać i codziennie zdarza nam się położyć do łóżka. Więc jeżeli mamy każdego dnia sytuacje, które mają miejsce i koniec, to jeżeli chcemy wypracować jakiś nawyk, warto jest przykleić tę czynność, którą chcemy wypracować, do części stałej dnia. Na przykład za każdym razem, jak się wysiusiam, idę napić się szklanki wody. Albo za każdym razem, kiedy idę siusiać, co u mnie się wiąże z minięciem kuchni i najprawdopodobniej dzbanka z wodą, to za każdym razem, kiedy idę do toalety, wypijam szklankę wody. Za każdym razem, kiedy mam zamiar wyjść z domu, wypijam szklankę wody. I wiecie, do takich pierdół codziennych i to niekoniecznie musi być tak, jak ja teraz mówię, czyli czy do tego sikania, czy do tego <laughs> wychodzenia z domu. Po prostu do czegoś to przyklejcie. To jest taki patent, który uwierzcie mi, że działa, tylko trzeba znaleźć te swoje rzeczy, bo ktoś mi może powiedzieć, że ja mam łazienkę na drugim końcu mieszkania i nie będę zapierdzielać do kuchni. Ja to rozumiem, ja to <laughs> szanuję, dlatego znajdź coś innego. Ale co chciałam powiedzieć? Dzięki temu wypracujecie sobie nawyki takim małym kosztem. Nie będziecie się męczyć, nie będziecie ciągle myśleć, że trzeba coś zrobić, tylko w końcu to będzie totalnie, ale to totalnie naturalne. Tak jak dla niektórych naturalne jest to, że wstałem z łóżka i idę myć zęby. Dla mnie to nie jest naturalne, ja myję zęby po śniadaniu. Nie wiem, czy teraz się okazało, że jestem największym brudasem świata, ale jestem team myję zęby po śniadaniu. Chociaż teraz przy dziecku jest inaczej, bo śniadanie mi się zdarza zjeść o 12, więc jak po prostu mam chwilę, żeby wejść do kibla, to robię wszystko. Szorując włosy, myję zęby i ścinam paznokcie. Dosłownie, naprawdę. W każdym razie polecam Wam takie budowanie nawyków, bo kurde, słuchajcie, w życiu i tak mamy dużo problemów i dużo powodów do zmartwień, więc po co sobie to jeszcze utrudniać i narzucać na siebie jakieś takie ciężkie budowanie nawyków, jakieś takie no wiecie, z tymi tabelkami, planowaniem, ustawianiem sobie tych, kurde, przypomnień w telefonie, aczkolwiek podkreślam, jeżeli już z góry wiecie, że to na Was działa, no to róbcie to jak najbardziej. Dla mnie to jest bardzo takie obciążające dla mojej psychiki, więc wolę sobie po prostu nawyki do czegoś przyklejać i polecam. Kolejna rzecz, która jest właśnie nieważna w trakcie odchudzania i nie należy do niej przykuwać za dużej uwagi, to są pory posiłków. My myślimy, że trzeba jeść tam ile? 5 posiłków dziennie, co 3 godziny, małe porcje czy coś takiego. Owszem, to jest scenariusz idealny. Jeżeli macie idealne życie i chcecie zawsze takie prowadzić, chcecie, żeby każdy dzień taki był, to tak róbcie. Ale w momencie, kiedy traficie na dzień do dupy, po prostu, gdzie nie jesteście w stanie zjeść co 3 godziny, nie jesteście w stanie zjeść małych porcji, bo, nie wiem, zjedliście śniadanie, a potem nie jedliście nic przez kilka godzin i macie ochotę na duży, porządny obiad, to to zróbcie. Dopóki zmieścicie się w swojej kaloryczności, czy to będzie ujemny bilans, czy to będzie zerokaloryczne, czy to będzie nadwyżka kaloryczna, bo na przykład chcecie zbudować masę, chcecie przytyć, dopóki mieścicie się w tym, jakie są wasze założenia, to wszystko jest w porządku. To oczywiście nie jest zdrowe na przykład omijanie śniadania, a potem opychanie się na kolację dopiero. To jest złe, ale jeżeli Wam się tak zdarzy, to nie znaczy, że odchudzanie teraz legło w gruzach i trzeba poczekać na początek następnego <laughs> miesiąca, żeby z tym odchudzaniem ruszyć. Nie, absolutnie nic się nie stało, nie trzeba czekać na magiczny poniedziałek. Wystarczy stwierdzić przed sobą, że może to nie było najlepsze rozwiązanie, może nie zachowałam się <laughs> najlepiej, może nie powinnam omijać wszystkich posiłków, a potem się obżerać na kolację, ale skoro już tak zrobiłam, to nie znaczy, że to poprzednie odchudzanie, te poprzednie lepsze dni mam teraz wyrzucić do kosza i od jutra zacząć się już totalnie objadać, bo jestem beznadziejna. Nie, nie jesteś beznadziejna, po prostu zjadłeś dużą kolację. Trudno, można iść dalej. Także tymi porami, ilością, odstępami nie ma co się tak przejmować. Jeżeli jesteście jakimiś takimi dietetycznymi freakami, szalejecie na siłowni, ustalacie sobie dietę, liczycie makro, mikro, budujecie masę, jesteście na jakichś dietach rotacyjnych, jasne, to tacy ludzie to robią. Ale najprawdopodobniej jesteś zwykłą grażynką, która jest tutaj, żeby dowiedzieć się, jak schudnąć, więc ja Ci mówię, że żeby schudnąć, nie musisz się przejmować takimi pierdołami. Aczkolwiek wiedz, że tak, częste jedzenie małych porcji jest spoko. Jeżeli masz możliwość, to to rób. Jeżeli powinie Ci się noga, to się zupełnie tym nie przejmuj.
Następna rzecz, która dla mnie była bardzo ważna podczas odchudzania się i do dzisiaj uważam, że ma to wpływ głównie na nasze samopoczucie. O, będzie jechać tramwaj, także może się zrobić głośniej, ale nie przerywamy. To jest, słuchajcie, dbanie o to, żeby w tym całym procesie zmiany dodawać sobie, jakby tam tak Wam to powiedzieć, dodawać sobie takiego animuszu, bo można się odchudzać tak, bez żadnych środków, można chodzić tylko na spacery, jeść tylko to, co macie w lodówce, ale ja wychodzę z założenia, że raz na jakiś czas fajnie jest sobie kupić nowe leginsy albo zrobić drogie fit zakupy i kupić tą quinoę, kupić to awokado, już przeżałować te kilka groszy, ale zrobić coś dla tego odchudzania. Ale słuchajcie, nie z tej strony, jak my próbowaliśmy zazwyczaj zaczynać odchudzanie, czyli najpierw zrobię sobie zdrowe zakupy, najpierw wykupię cały sklep sportowy, potem kupię karnet, a dopiero na końcu pójdę ćwiczyć. Albo wiecie, zrobię ekstra fit zakupy, a dopiero potem zacznę uczyć się tego fit gotowania. Nie. Raczej chodzi o to, żeby naturalnie przechodzić przez ten proces, próbować różnych rzeczy, a potem w ramach tak nagrody albo takiego podjarania siebie, na przykład pierdyknąć sobie nowe leginsy jakieś, takie z tych droższych. Albo no, kupić w sklepie to, na czym zwykle zawieszaliście oko, ale żałowaliście sobie kasy. No w moim przypadku to jest, już Wam to chyba kiedyś mówiłam, takie turbozdrowe fit jedzenie, co ma jakieś fikuśne nazwy i zawsze chciałam spróbować, ale żałowałam grosza. Dlaczego to mówię? W ogóle dlaczego uważam, że to jest ważne? Bo po jakimś czasie odchudzanie może się znudzić, a nie ukrywajmy, to nie jest proces, który trwa tydzień albo dwa. I jeżeli my trwamy w czymś długo, no to jest normalne, że nam to zaczyna wychodzić uszami i to już nie jest takie fajne jak pierwszego dnia, nie ma tej takiej, wiecie, kolorowej motywacji, więc trzeba coś robić, żeby podpalać siebie do tego odchudzania. Ja w którymś filmie to chyba porównałam do związku. Jeżeli jesteśmy w związku już długie, długie lata, bardzo dobrze się znamy, jak łyse konie, jesteśmy ciągle ze sobą, mieszkamy razem i budujemy życie, no to po jakimś czasie no wiadomo, że ten związek nie jest taki jak w pierwszych miesiącach, bo wchodzi też rutyna, wchodzi samo życie i też zwykłe dni, proza życia, o tak to można nazwać, więc warto jest wtedy zadbać o to, żeby swój związek jakoś podpalać, chodzić dalej na randki, czy robić sobie jakieś prezenty, zapraszać siebie gdzieś, nie wiem, jakie tam są wasze sposoby na podpalanie <laughs> związku. W każdym razie tak samo warto jest robić z odchudzaniem. Raz na jakiś czas zrobić coś, co nas zaskoczy, co nam przypomni o tym, że ej, to jest przyjemne, tobie się to podobało, ty się w tym odnajdujesz, ty się w tym rozwijasz.
Także raz w miesiącu myślę, nie ma co żałować kasy i warto jest sobie zrobić to coś, co zwykle omijaliście, bo uważaliście, że na przykład jest za drogie albo Wam jest tak naprawdę niepotrzebne. Nie, może akurat okaże się potrzebne, może na nowo rozbudzi tą miłość do odchudzania się. I ostatnia rzecz, którą bym Wam chciała dzisiaj powiedzieć, która mi przychodzi na myśl podczas tego nagrywania, co według mnie jest bardzo ważne, a jednocześnie też nieważne, takie troszeczkę dziwne <laughs> w odchudzaniu się, to jest, słuchajcie, aktywność fizyczna. Nieważne jest to, absolutnie nie jest to ważne, że my zaczniemy ćwiczyć to, co nam się zawsze kojarzyło z odchudzaniem. To jest nieważne. Ważne jest to, żeby robić cokolwiek. Wychodzimy z założenia i ja z takiego wychodziłam bardzo długo. Kupowałam jakieś, słuchajcie, płyty, to jeszcze za czasów liceum, aczkolwiek bardziej niż płyty, to jakieś takie gazety, gdzie, wiecie, było zdjęcie pani, jak robi ćwiczenie. I myślałam, że muszę się upocić na tych ćwiczeniach, te mięśnie muszą mi płonąć i tylko prawda leży w tych właśnie czasopismach, w jakichś shape'ach, czy jak to się tam nazywało, w tych książeczkach takich, co były dodawane tam 5 ćwiczeń, żeby mieć idealną pupę do wiosny czy coś takiego. A to jest gówno prawda. Nie trzeba robić tych ćwiczeń, nie trzeba kupować tego i to nie jest tak, że chudniemy tylko na tym, co nam się utarło w głowie. Mi się utarły te ćwiczenia, wiem, że dużej części społeczeństwa się utarło bieganie, komuś jeszcze innemu crossfit, a komuś innemu, nie wiem, wizyty na siłowni, bo znamy kogoś, kto schudł, bo ćwiczył to, a to wcale tak nie jest. Przecież można chudnąć w każdej, ale to absolutnie w każdej dziedzinie. Spójrzmy na sportowców. Chudy będzie zarówno ten, co kopie piłkę, i zarówno ten, co biega, i zarówno ten, co chodzi. Oni wszyscy są w formie. Dlatego, że każda aktywność fizyczna może pogłębić nasz deficyt kaloryczny, czyli przyczynić się do tego, żebyśmy spalali tkankę tłuszczową. Koniec, kropka. To jest tak logiczne, a my tak bardzo o tym nie wiemy. Nawet nie zastanawiamy się nad tym, ej, a dlaczego sportowcy są szczupli? Dlaczego to jest tak, że każdy sportowiec robi coś innego, a każdy jest szczupły? A może dlatego, że on po prostu się rusza. To my sobie tak nie myślimy. Dajemy sobie wkładać do głowy jakieś durne porady albo właśnie sugerujemy się jakimiś czasopismami czy internetem. Nie. Można robić cokolwiek, więc aktywność fizyczna owszem jest ważna, ale nieważna jest jaka ona będzie. Byleby była jakakolwiek. I to jest, słuchajcie, złota czcionka. To jest coś, co mam nadzieję, że mi kiedyś wyryją na nagrobku.
Moja sentencja jest taka, <laughs> wymyślona przeze mnie, że najlepszą aktywnością fizyczną, która zbliży Cię do redukcji masy ciała, która sprawi, że schudniesz, to będzie aktywność, którą Ty polubisz i którą będziesz w stanie powtarzać. To jest właśnie ta aktywność. Czy to będzie bieganie, czy to będzie kopanie piłki, czy to będzie zwykłe chodzenie, czy to będzie jeżdżenie na rowerze, jeżdżenie na rowerze w domu, bieganie po bieżni, chodzenie na siłownię, taniec, zajęcia zorganizowane, fitness, tenis, crossfit, Bóg wie, cokolwiek to będzie, a Ty będziesz miała ochotę do tego wracać, to to jest właśnie Twoja aktywność fizyczna i koniec. Nie szukamy innych, nie sugerujemy się tym, co jest modne, sugerujemy się tylko i wyłącznie tym, na co mamy ochotę i na co też mamy zasoby. Bo jeżeli Ty sobie wymyślisz pływanie, ale basen jest od Twojego miejsca zamieszkania zbudowany, nie wiem, 40 kilometrów, to nie, pływanie nie jest dobrą aktywnością fizyczną dla Ciebie do redukcji masy ciała. Musiałam uspokoić małą narośl, małego pędraka, który mi tutaj wyrósł na rękach. O, jeszcze trochę nam tutaj się wije. Nie podoba Ci się, że mama nagrywa, co? Ale nie martw się, i tak już kończę. Chciałam nagrać właśnie końcówkę. Dobra, moi drodzy, bo to i tak to dziecko jest łaskawe. Ja już mówię, tutaj widzę prawie 18 minut. Co Wam chciałam powiedzieć na koniec? Na koniec <laughs> chciałam Wam powiedzieć, żebyście się zawsze sugerowali tym, jakie są Wasze preferencje, czy to w kwestii jedzenia, czy to w kwestii pór posiłków, czy w kwestii aktywności fizycznej. Po prostu kierujcie się tym, co Wy lubicie i koniec, kropka. Odchudzanie powinno być uszyte na miarę pod Was, pod Waszą pracę, pod Wasz plan dnia, nie wiem jak to jeszcze nazwać, pod to, co macie w domu, pod to, czego nie macie w domu, jakie są Wasze finanse, zasoby i tak dalej, i tak dalej. Nigdy nie na odwrót, bo jak zaczniecie na odwrót, to sami wiecie, jak to się kończy. Człowiek kończy odchudzanie po 3-4 dniach i jest dupa. Potem przypomina mu się to przy okazji Sylwestra albo wyjazdu na wakacje. No nic, nagadała się, dziecko już się budzi, także trzeba kończyć. Trzymajcie się, nie dajcie się i słyszymy się w następnym odcinku. Do usłyszenia. Pa, pa!